Firma Automarket Łęki Dolne sto dziewięćdziesiąt sześć A koło Pilzna sprzeda Jaguara F-Pace'a w wersji Portfolio, czyli najbogatszej wersji wyposażenia. Silnik dwa zero benzyna, trzysta koni mechanicznych, napęd A W D w automacie. Obejdziemy go na szybko z każdej strony. Pokażemy go z zewnątrz i wewnątrz. Obręcze kół dwadzieścia dwa cale. Felgi w dwóch kolorach, czarno-szare. Pokażę Państwu w środku.
Z dala widzę jak na dłoni, że twój świat donikąd goni.
Tapicerka w stanie perfekcyjnym. Klimatroniki z tyłu. Podgrzewane tylne siedzenia. Dach panoramiczny. Teraz zasłonięty. Alcantara w jasnym kolorze. Było to pod zamówienie, ktoś sobie zażyczył. Przód. Oświetlenie LEDowe, wewnątrz, zewnątrz.
Jak na lotni, jak na lotni zawieszony, płynę w dalekie strony.
Head-upy. Samochód bez przebiegu, w najbogatszej konfiguracji. Kolor czarny, bardzo mocno czarny. Auto wygląda obłędnie. Informacje sześć dziewięć dwa sześć trzy dwa sto trzy.